Hej, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Overwatcha. Mam nadzieję, że ten wczorajszy, który znaczy nagrywałem wczoraj, ale widzieliście go w sobotę, a ten widzicie we wtorek. Tak mi się wydaje. Był naprawdę fajny, wam się podobał, taki dziwny styl, ale mi się tak troszeczkę narzucił taki dziwny styl. Jeżeli teraz będzie coś ciekawego, to myślę, że też może mi się uda coś zaimprowizować, ale zobaczymy. Tym razem też jeszcze bez wróżby, bo muszę się troszeczkę dogadać. Dobra, zobaczmy, co się będzie podczas demka. Już mam nadzieję, że was przyzwyczaiłem do tego, że to jest mapa The Dust 2 i niestety nie mam myszki. Taki problem. No i jesteśmy. Suspect podbiegł sobie do ściany, biegnie. Ma digla, 10 fragów, przy terroryście na 3 AWP strzelił swojemu kolesiowi w twarz. Już jest dwóch obitych przez to. Fleszyk i będzie raszować, spodziewa się przeciwnika po prawej stronie. Wow, nie spodziewał się, Steel dostał, znaczy walą bańkę. No i raczej tego antyterroryści już nie wygrają. Chyba że tam ktoś się odpali ładnie. Wyfraguje. Dwóch na jednego. No i paka wybuchła. No zobaczmy. Czekaj, muszę zobaczyć fragi jeszcze. Tak tradycyjnie. No i zacznij, jest 8 do 3 dla terrorystów. Suspect ma... No takie? No to dobra. Przeciwieństwie do takiego Dalmatona, który ma 3 do 6. To jest słabo. Tylko z tym, że terroryści mają ładne fragi nawet, tylko że nie mają rund. Suspect jest taki, no po prostu gra. Zobaczcie, mecz się zaraz zakończy, trwa 34 minuty, już jest połowa. No, to 24 rundy będą. Jeżeli to nie kłamie. Tak około 23, 22. Zależy, jak będzie długo trwać. No i zobaczmy, Suspect wyczekuje. Jakoś nie widać, żeby wallhacka miał, żeby sprawdzał te miejscówki, jakoś raszował przez nie. No i zobaczymy. Ładny strzał. Ale tak jakby go wyczekiwał. Od razu wchodzi na plecy. Coś tam pikuje tę pozycję. Leci tak na pałę. No i tu jest terrorysta. Tylko ciekawe, czy uda mu się go zabić tylko diglem mając w ręku. Jak wiadomo, czasem jak się rozpęta full auto z digla, to ani jeden nie wejdzie. No i teraz akcja pana suspekta. Będzie głowa? Oj, timing. Ale niestety Lili nie podszedł. Ładnie idzie na shifcie. Widać, że jakaś wyższa ranga. Wcelowuje się, nie leci na pałę. Z tym, że teraz dostał już info, że terroryści wchodzą do bombsite A, więc powinien wchodzić. No nie, to mi wyglądało normalnie, ale to było dziwne, że on tak czekał. To mnie zdziwiło. Miał już info, że paka wbiła na bombsite, on czekał. Ciągle czekał.
Tak jakby wiedział, że tam dokładnie się ustawił za bramą. Nie wiem, może coś przeoczyłem. Ale zobaczymy. Tu już na razie jest Daisy obity. Ciekawe czemu. Czyżby go jakoś zraszowali, znajda czy coś? No i teraz dokładnie ma info, że tu już jest, to są terroryści. Paka też tu jest i uwaga, czy uda się sfragować? Oj, nie weszło. Oj, nie weszło. No nie, koleś naprawdę od czasu, kiedy pojawia się demko, nie ma nic, zobaczcie. Zero fragów jakiś robi. Jeden tam tylko headshot mu wszedł i nic więcej. To generalnie terroryści robią comeback od kiedy zaczęło się demko. To co, oni mają haksa i zreportowali tych? Ale bullshit. Jeżeli w istocie mają haksa terroryści, który się odpalił, żeby ich wykierować, chociaż tak to na to nie wygląda. To byłoby dopiero ciekawe. Zbierają się pod longiem. Chyba będę wchodzić na bombsite, a w tym czasie suspect sobie tutaj wchodzi. Na razie jestem za Smurfem, bo zobaczcie, jakoś tam gra. Sprawdza miejscówki, wyczekuje dobrze. Strzelać to może jeszcze nie pokazał za dużo skill, ale gra tylko Deaglem. Only Deagle, prawda? Możliwe, że to coś w tym może być, na przykład, nie wiem, to jest jakiś Smurf, który robi Only Pistol Challenge. Okej. Lubi strzelać do swoich teammateów. Ale zobaczcie, gra tylko z pistoletem, mimo tego, że ma 3000, to zagrał sobie tylko z Deaglem. Tak mi się wydaje, że to może być jakiś smurf, który robi Only Pistol Challenge, tylko że teraz sobie podniósł AWP. No i zobaczymy, co jeszcze pokażę. W ogóle teraz sobie to zera kupił. To już jestem prawie pewien, że to jest smurfik jakiś, który się bawi na niższych rangach, chociaż z tego co widzę, też dobrze się nie bawi, jak widać. Oj, zobaczył już przeciwnika, będzie wcelowany. Ale ma kiepską pozycję, ale musi strzelić, musi trafić. No i trafił. Zobaczył jeszcze tam kontury przez tego smoka. Jeden terrorysta jest wcelowany tutaj w mida, ciekawe czy suspekt o tym wie. Jak tylko wychyli, dostanie soczystą bułę. Trochę mnie też zadziwiło, że on tak sprawdził dziwnie. Zobaczcie, i teraz zasmokował. Ciekawe. Nie, mi się wydaje, że to po prostu dobry gracz, on po prostu tak dobrze czuje grę, ale już to jest druga taka akcja, która mnie zdziwiła, że koleś podskoczył, sprawdzając tego mida, po czym rzucił tam smoka. Trochę dziwne. No, kompletnie nikt nie kryje paki. Tutaj tylko jeden mam side B, drugi tutaj chyba z AWP pilnuje. Oj, 3 AWP. No i teraz jak będą przebiegać, powinien mi zrobić sieczkę. Ale ma tylko 9 HP, więc jeden strzał i po nim. Ale suspekt już dobrze przykrył. Daisy padł i będzie drugi. O, jak go zeskanowało pięknie. No i koniec pierwszej połowy. Druga się zaczyna, 10-5 wynik. Nie no, suspekt nie pokazuje wiele. No, nawet Hurricane trafił. Może nie za wiele, ale trafił.
Skinów nie ma w ogóle. 0, 0. Widzę, że terroryści grają jakoś tam. Antyterroryści też coś tak grają, więc to nie mogą być silvery. Aimbota tu nie widać. Wallhacka tak jeszcze nie szczególnie, chociaż, no mówię, jest kilka takich dziwnych akcji, ale to może być zbieg okoliczności. Jakiś dobry timing albo coś takiego. Trzech antyterrorystów siedzi sobie przy double doorsach. Ciekawa taktyka. O, już mu wchodzi na plecy. On sobie przypilnuje. Na jego miejscu bym czekał, nie strzelałbym w ogóle do kolesia, bo wiecie, jeden strzał i bym nie zabił, ale już tutaj wycofał sobie. Daisy poszedł sobie galą. To jeszcze Lily. O, już go zobaczył, oj, będzie full control mu zrobi. Tylko musi się spieszyć, bo już tam te antyterroryści podbijają powoli. Albo zrobić z kosą, albo zrobić dwa fragi szybkie. A postanowił zabić, prawda? Co prawda. No takie demko jakieś takie bez szału. Oj, zginie. No i się zabił. Geniusz. Suspect nie pokazuje jakichś świetnych akcji, nie robi jakichś dużo fragów. Jeden frag na rundę robi sobie i to jest dużo. Oj, dostał ze skauta. W ogóle dziwne, że Daisy sobie kupił skauta. Będzie raszować mida. Tutaj może zrobić ładne fragi. No i zginął. 12 do 5. Szybkie rundy. To dlatego ten wynik taki spokojny. Ale myślę, że terroryści tutaj wygrają zaraz wszystkie rundy do zera. No i zobaczmy, skanuję sobie mida. 50% headshotów na dwa fragi to raczej chyba dużo nie jest, cały jeden. W sumie to nawet nie wiem, z jakiej rangi to może być Smurf. Niby pikuje pozycję, niby coś tam pokazuje, ale to kompletnie nic ciekawego nie było. Wow, to Overwatch czasami potrafił dobijać. Koleś był czysty w 100%. Miał tam jedną albo dwie akcje, takie dziwne, troszkę podejrzane, ale myślę, że to mógł być timing albo jakiś fart. Tradycyjnie pozostawiam werdykt do waszej opinii. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, możecie pisać, z chęcią tam poczytam. Jeżeli chcecie więcej Overwatcha, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i czekajcie na więcej. Tak jak przypominam, teraz jest trochę mniej filmów, ale już od następnego tygodnia wrócę do tego na bieżąco. Cześć!